Witam wszystkich w 11. części Let's Play Stranded 2. Przypominam, że ostatnio mieliśmy pomóc tym tubylcom. Wtedy oni by nam pomogli zbudować statek. Mieliśmy zbudować 5 klatek na ryby, pułapek. Oczywiście te pułapki dało się wybudować, jeśli ma się 50% w połowie. Ja mam już 80. Jest zajebiście. Tak, zrobiłem to. Mieliśmy przynieść im 20 bochenków. Mamy 20 bochenków. I zasadzić bodajże 10 krzaków w wiosce tego zboża. Wszystko się zgadza. Zrobiłem to bez was, bo po prostu to byłoby za nudne. I co on na to teraz? Wyświadczyłeś plemieniu wielką przysługę. Teraz okazać wdzięczność, zbudować statek. Mieć złe wieści, wysłać budowniczych, żeby zacząć pracę, ale powiedzieć, że budowa niemożliwa. Czemu? Plaża i dno pełne alg. Przyklejać się do łodzi i zniszczyć kadłub. Budowniczy nie pracować, budowa być bezcelowa. I co teraz? Musisz pozbyć się alg, nurkuj i zniszcz, wtedy zacząć pracę natychmiast. Dlaczego ja? Plemieńcy nie nurkować, bać się wody. Zginąć, kiedy zanurkować, tylko ty nie bać się nurkować. Móc pozbyć się alg, wtedy my budować statek. Ej, więc lepiej to zrobię. Pomogłem tubylcom z ich problemami, ale zanim zbuduję dla mnie statek, muszę usunąć algi z plaży. Twierdzą, że bez tego nie mogą zbudować statku. Tak więc też zrobimy, ale zanim wyruszymy, muszę wam powiedzieć, że zdobyłem kupę motylków. Jak widzicie, sporo się rozwinąłem. Zrobiłem też farmę motylkową tam. I odkryłem, gdzie są śliwki. Pamiętacie, mieliśmy takie zadanie śliwki dla pewnego tubylca. On tam sobie chciał, bo lubiał te śliwki czy coś takiego. I jest tu takie drzewo.
Brilliant.
Kurwa, kutasie, nie spieprzaj. I właśnie teraz pójdziemy po te śliweczki. Śliweczki. I później zajmiemy się tymi algami. To było kawałek drogi chyba, tak? To było nie, na pewno było to gdzieś przy wodzie, tylko nie pamiętam. To był kawałeczek chyba. To było takie inne drzewo niż wszystkie, naprawdę. Weźmy sobie te włócznie, bo nie wiem, czy tu lwa żadnego nie spotkamy. A na pewno nie chciałbym spotkać. O, jak się skacze, szybciej rośnie głód i pragnienie. Ciekawe. I zmęczenie też, o. To już niedobrze. Weźmy sobie troszkę jagódek. Chociaż ich mamy od zarąbania, ale zawsze się przydadzą. I chyba się będziemy powoli zbliżać do opuszczenia tej czwartej? Chyba czwartej wyspy, tak? To jest chyba czwarta wyspa. No właśnie, to jest to drzewo. Pyk.
Pyk, pyk. Znaczy w sumie ono jest podobne do innych, ale nawet nie wiedziałem, że na niej mogą owocować śliwki. To jest ciekawe. Bardzo ciekawe. Dobrze, teraz chodźmy do tego tubylca, oddajmy mu śliweczki. Pytanie, ty tutaj masz coś ciekawego? Jointa sobie możemy wziąć od ciebie. Bo po co ci joint? I chodźmy teraz. Może sobie wyjaramy tego jointa, co wy na to? Uuu, jest dobra faza. O ta, a się najarałem. O ty. Gdzie jest Zbyszek? Nie no, ciekawa rzecz, naprawdę. Jeszcze z takim rozwiązaniem, z takim czymś w takiej grze się nie spotkałem. <laughs> Ciekawe, co by się stało, jakby w Minecrafcie coś takiego wprowadzili. Świetna rzecz, naprawdę. Uuu. Nieźle. No kurwa. Tylko czy w dobrą stronę idę teraz? Ty bez jaj. Żebym się nie wrócił czasami. Oj, muszę was zmartwić, że właśnie... A nie, myślałem, że się zgubiłem. Ale nie, wszystko w porządku, okej. Pójdziemy tutaj i zaczniemy ścinać te algi. Kosą będzie najszybciej, tak mi się wydaje przynajmniej. Ich nie ma tam za dużo, więc chyba nie będę ciął. Właśnie. Te też musimy ściąć, o właśnie, coś takiego. Nie, jeszcze nie spadło, o teraz. No. Kolejna. Okej. Dobra, teraz chodźmy się przekimać, bo jesteśmy troszkę zmęczeni. A co ciekawe, te algi można też jeść. Patrzcie. Ciekawa sprawa. Właśnie, oddajmy te śliwki, bo zapomniałem kompletnie o tych śliwkach. A to był chyba ten gościu. O, dzięki, jestem ci tak wdzięczna, to twoje mikstury. Chodź do tatusia. Śliwko. Ach, nie ma za co. No i dziwny ten koleś. Zapiszmy sobie. Żeby nam się czasami, jak coś się stanie, to bym się troszkę zdenerwował. Jakby nam to wszystko przepadło. Tutaj jeszcze mała taka jest. No chodź do tatusia, ty glonie. Wodoroście, sorry, wodoroście.
O, tutaj są. Kolejne, chyba czwarta czy tam piąta. I chyba jest tutaj wszystkich 10, coś takiego. Tak mi się wydaje. No szybciej, szybciej, bo mi się powietrze kończy. Okej. Tego brzegu chyba wszystkie. Nie, jeszcze tutaj jest jedna, którą musimy też się pozbyć. I oni wtedy, mam nadzieję, że już zbudują tą łódź. I wszystko pójdzie zgodnie z planem. Tak jest. Tutaj jeszcze dwie, tam chyba pod molem będą trzy. Ciekawe, ile tych wysp jest, bo nie wiem. Nie czasami 7? Coś takiego, albo może już będziemy... Piąta to jest ostatnia, ciekawe. W sumie ciekawe, czy ta historia się dobrze skończy. Ała! Czy dotrzemy w końcu do domu, czy nie? W sumie po tylu wyspach to mu się chyba to należy. Żeby nam się wreszcie udało. I mieć święty spokój. Bo koleś naprawdę miał niezłe historie. Szybciej, szybciej. Nam się powietrze kończy, ziomek. Tutaj coś jest, tak, tu są dwie. Dobra. Tutaj jest jeszcze. Jeszcze chyba jedna została pod tym molem. Tak mi się wydaje. Czy nie? No kurwa, nurkuj. Pacanie. Nie, chyba wszystkie już. Się, chodźmy, albo nie. Powiedzmy mu. Dobra robota, teraz móc zaczekać budowę. Budowa potrwa 14 wschodów słońca, a ty wrócić kiedy gotowe. Tak jest, dobra. A nareszcie plemię zaczęło budować, mają skończyć za kilka dni. Dokładnie 14 dni. To troszkę sporo. Więc już zacznijmy odpoczywać. Ała. Jedz to, jedz.
My sobie zapiszemy. Nie, kurwa, a nie, myślałem, że wychodzę z gry. No i bym się wkurzył troszkę. No i tak wygląda nasza łódź, no. Spore to bydle. Ale trochę dziwacznie to wygląda, naprawdę. Nie wiem, oni mają plastik?
As if.
O fuck, będziemy czekać 14 dni, a nie jesteśmy zmęczeni? Ja jestem zmęczony. Jestem. Wszystkim jestem zmęczony. Ja muszę odpoczywać, tak jest. Ile jeszcze? O, 13, 14 dni, 2 tygodnie mam czekać? No bez jaj, no nie rób nam tego. Holy shit. Niedobrze, bardzo niedobrze. No zobaczymy się, nie ma sensu, żebyście czekali razem ze mną. Po prostu zobaczymy się, jak minie te 14 dni, więc za chwilę. Okej, jesteśmy już. I chyba już powoli skończyli ten okręcik cały. Tutaj taki plus dla twórców, że ten okręt co kilka dni się zmieniał, nie? Co kilka dni przybywało po prostu elementów. I to było fajne. Co ty pieprzysz, ziomek? Jak za 3 dni, jak już... No, bo się zaraz pogniewamy. Będzie mi tu gadał, że za 3 dni. Nie gadaj mi tu. Oj, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Szybko coś zjemy, zanim zacznie mnie lać. I jeszcze chyba jeden dzień.
As if.
Jeszcze nie jesteśmy zmęczeni, zaraz będziemy. I chyba już. Mam nadzieję, że się nic nie zbagowało. Budowa statku skończy się jutro. Ja pierdolę. Naprawdę. Nie może się troszkę przyspieszyć? Trochę budują jak Chińczycy te autostrady. Szybko, szybko i... Dobra, już mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zjedzmy sobie rybkę i spadamy stąd, bo już ci tubylcy zaczynają mnie wkurwiać na całego. Jak jutro? Zaraz... Kurwa... Zaraz ci pierdolnę młotkiem, ty cepie jebany. Kurwa, będzie mi pieprzył, że jutro.
No.
Tu u nich chyba nie wiem. O, autosave to pewnie już, tak? No oczywiście, że już. I teraz pytanie, na jakim my mamy zapisać na jedynce.
Statek być gotowy, przyjacielu. Całe plemię życzyć powodzenia. Dzięki, żegnajcie. Statek jest gotowy. Hura, swoją drogą zastanawiam się, jak udało im się zbudować tak nowoczesną łódź. Wygląda podejrzanie podobna do mojego jachtu. Cóż, wódz zapewnił mnie, że jego plemię jest doświadczone w budowaniu statków. No to nara. Albo jeszcze nie. Nie, kurwa, nie łowienie, ja pierdolę. Nie no, kurwa, same muszelki. Rybki chcę. Muszelki to mi niepotrzebne.
Don't be stupid.
Sieć jest zepsuta, kurwa, szkoda. Ale tutaj mamy dwie rybki. Już jest 5, świetnie. Tego nie chcemy. Dobra, już myślę, że pora najwyższa stąd spadać. Papa murzynku. Tutaj mamy coś. Pewnie, że mamy. Zabieramy stąd wszyściutko. No, motylki. Motylki zawsze się przydadzą. Teraz sobie zapiszemy. I sobie zjemy. I spadamy stąd. Ha, ha, ha. Ej, bez ja, jak się odpala to dziadostwo? Chyba z wodzem muszę pogadać, tak? Czy o co chodzi? No ja wiem, że statek jest gotowy. Tylko jak się do niego wsiada, co?
It's not working. It doesn't work.
<laughs> Zbiornik paliwa jest pusty. Skąd oni zrobili na tej wyspie silnik? Ja jestem bardzo ciekawy. Nie potrzebuję paliwa, woda napędowa, och, tak znaczy. Być świetni budowniczy statków, statek wyposażony w najnowsze technologie, gratulować kupna statku, ale... Więc potrzebować czegoś, co nazwać paliwem, móc napełnić statek, woda napędowa, ale najpierw okazać, że ty jesteś warty. Nigdy to być tylko dowód, że być godzien naszego statku. Dopóki statek nie działa, ty tu zostać. Nie będziemy ryzykować, za dużo pracy my w to włożyć. I co teraz? Zdanie być łatwe. Przynieść 10 dymiących liści od kolorowego człowieka. Je zwać, przynieść... Jak je zwać, przynieść 15.
Narkotyki są złe, pieprzysz. Prawda, ale my być uzależnieni od banda. Nie móc wytrzymać bez zielonego liścia. Musieć mieć miłe życie, inaczej oszaleć. Przynieść 20 albo cię zabić i oddać statek następnym przybyszom. Dobra, łapię. Być prawdziwy przyjaciel, absolutnie, do widzenia. Ej, statek jest gotowy, ale bezużyteczny. Zbiornik paliwa jest pusty. Idiotyzm. Czemu nie mogli zbudować żaglowca? Teraz mam skołać 20 cholernych skrętów. Tylko wtedy napełnię statek paliwem. Co za obrzydlistwo. No tego się nie spodziewałem. Prawdziwy zwrot akcji.
Works.
To mnie zaskoczyło. To idziemy do tego dziadka. Po te skręty. Pewnie ten dziadek też będzie coś chciał, albo będziemy musieli zrobić te skręty.
Brilliant.
Pewnie coś w tym stylu, już ja znam takie questy. Oj, czeka nas jeszcze więcej roboty niż myślałem. Napijmy się przy okazji. Okej, chodźmy. Chyba będziemy też powoli kończyć ten odcinek. Jeszcze pogadamy z tym starcem, co on ma tam ciekawego do powiedzenia. I się będziemy powolutku zwijać stąd. Przynajmniej mam taką nadzieję, że wreszcie odpłyniemy stąd w cholerę, bo już naprawdę mam no dosyć tej wyspy. Ej, robi się strasznie męcząca. <laughs> Sobie pomyślałem, jak męczące, zajarajmy sobie skręta i z główki, ale nie będziemy teraz jarać, bo się znowu zgubię albo coś innego. Musimy tylko po prostu pogadać z tym dziadkiem. Yo, nigga. Co ty tam masz, ziomek? Nie. Coś... Oczywiście, kup ciastka, kup sok. Nie. Ty, on tutaj nie ma tej opcji. No bez jaj. Czyli skręty będziemy musieli robić samemu? Czekajcie, ja miałem kosę gdzieś. No. O, to troszkę mnie zadziwiło teraz. Będę musiał troszkę pokminić, jak się te skręty robi.
Czekajcie. Niech zgadnę, pewnie liść i liść, tak? Joint. Doktor Joint, 20 skrętów, a to w sumie nie będzie takie trudne. Ale zobaczymy się chyba w następnym odcinku, jak ja skończę te skręty. To jest nudne. No i mam nadzieję, że się ten odcinek wam podobał, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!